Hej, witajcie. Chciałem się podzielić, jak gdyby jestem na pasiece. Dzisiaj jest 3 grudzień, temperatura 2 stopnie. I chciałem się pewną rzeczą podzielić, ale wejdę po prostu do samochodu. Ok, już jestem w aucie. Chciałem się podzielić pewną rzeczą, ponieważ będąc na pasiece przechodziła tutaj pani, która też jest pszczelarką. Ja mam pszczoły w Niemczech i tym, czym chciałem się podzielić, to tym, że po prostu rozmawiając z nią, powiedziała o tym, bo ja się chwalę, że izoluję matki, to izolacja matek w Niemczech jest dość, w Polsce też zresztą, kontrowersyjnym tematem. I jak gdyby dzielę się z nią, jak ja zimuję, jak ten, i właśnie tak rozmawialiśmy i jej po prostu już 3 rodziny się osypały. I doceniłem jak gdyby to, że posiadam izolatory. I ta kobieta, bo jeszcze wrócę do tej kobiety, ta kobieta leczyła pszczoły kwasem według zaleceń Liebika i czeka na kolejne leczenie. 3 rodziny nie doczekały. Nie wiem, co tak naprawdę tam się stało. Stawiałbym na warozę, ale nie można tak powiedzieć, jak się nie widziało rodziny, nie zrobiła badań. Chociaż w ten osyp się nie zajrzało, który leży. I tak, ale dlaczego? Ja się cieszę, że mam pszczoły na izolatorze, bo one 2 tygodnie temu zostały przeleczone w postaci kwasem szczawiowym, metodą wysublimowania tego kwasu. W rodzinach osypało się koło 700, tak uogólnienie, około 700 waroza, osobników waroa. I po prostu i tak sobie zacząłem liczyć, bo moje pszczoły zostały zaizolowane około do 20, bo tam różnie izolowałem, ale do 20 września były wszystkie na izolatorach. Czyli ja wyliczyłem, że po prostu do tego momentu, bo twierdzą jak gdyby pszczelarze, że jeszcze jest czerw, nie? W niektórych rodzinach, że jest jeszcze. W Niemczech w ogóle się tak stosuje, że jak przyjdą pierwsze przymrozki, odlicza się 25 dni, łudząc się, znaczy łudząc się, zakładając, złe słowo łudząc, chciałem powiedzieć, zakładając Zakładając, że pszczoły matki przestaną czerwić i wygryzą się wszystkie pszczoły i wtedy jest okres bezczerwiowy. To zależy od rasy i tak dalej. Jest różnie, tak naprawdę. Są rasy, które same się hamują już we wrześniu. Są pszczoły, które tego nie robią i mają czerw praktycznie cały sezon. Jeszcze tu w Niemczech jest trochę cieplej niż w Polsce. Jest 2 tygodnie później około, bo to zależy do jakiego regionu w Polsce porównania. Nawet w Polsce są różnice, ale jest ogólnie, idąc na zachód jest cieplej, idąc na wschód jest zimniej po prostu. Jeszcze regionalnie północ, południe to też ma wpływ. Ale jak gdyby moje miasto, w którym mieszkałem wcześniej, Toruń, jest mniej więcej w linii prostej do tego miejsca, w którym w przybliżeniu <laughs> oczywiście, dużym. I ja już jak gdyby jestem na etapie, w którym pszczoły mam z grubsza wyleczone. Zastanawiam się nad zrobieniem jeszcze jednego zabiegu, ponieważ pierwszy rok sublimuję kwas. Nie wiem, jaka jest skuteczność, ile by zostało po tej pierwszej sublimacji. Albo zastosuję jeszcze raz sublimację, albo nakropię je po prostu warometrem. Jeszcze tego nie wiem, zastanawiam się. I policzyłem, że jak gdyby około 4 pokoleń by było pszczół od 20 sierpnia, nie? Jeżeli dobrze policzyłem, ale to jeżeli ja miałem 700, bo nie wierzę, że się zwiększyła dużo liczba, mogły trochę przynieść i tak dalej, oczywiście. Ja w okolicy nie mam za dużo pszczół, to jeżeli te rodziny by nie były zaizolowane i na 20 września miałyby powiedzmy 700 sztuk, to po 4 pokoleniach jaka to by była liczba w tysiącach? I teraz jeżeli ja bym musiał jeszcze czekać na to, że a w tych rodzinach i zastosowałem tymowar, czyli tymol przez 2 tygodnie, czyli cały cykl jak gdyby pszczół dotknął tymol, czyli teoretycznie powinny być, a nie widziałem osypów po tych środkach. Może mógłbym zastosować kwas mrówkowy, nie wiem. Zobaczymy, nie? Nadal się zastanawiam, jak walczyć z tą warozą. Najprościej, ja jestem hobbystą, prawdopodobnie nigdy nie rozwinę się, nie wiem tego, ale na dzień dzisiejszy nie planuję rozwijać się wyżej niż 24 rodziny pszczele.
Ponieważ w Niemczech to jest jak gdyby liczone jako hobby, nie muszę odprowadzać żadnych podatków. Od 31 uli musiałbym już płacić jakieś tam, mieć małą firmę, tak to się nazywa, że małą firmę. Od 71 już normalną firmę powinienem prowadzić. A ja chcę, żeby to jak na razie, na dzień dzisiejszy zostało moim pasją, hobby. I można mieć do 30, ale już od 25 też już trzeba coś tam płacić dodatkowo, więc liczba dla mnie 24 rodzin jest wystarczająca. To pozwoli mi hodować swoje matki, prowadzić te ule w sposób, żeby się tym bawić w jakiś sposób, bawić, czerpać z tego przyjemność. Na przykład dla mnie nie będzie problemu na wiosnę złączyć kilku rodzin, nawet jeżeli będą średnie, a później za chwilę zrobić odkład, żeby zebrać na przykład miód mniszkowy, klonowy czy tak dalej. Po prostu, nie? Więc będę działał, jeżeli będzie taka potrzeba, w taki sposób. Będę chyba izolował nadal matki pszczele, bo tak jak mówię, no teraz jakbym miał czekać na okres bezczerwiowy, a mam doświadczenia z ubiegłego roku, że pszczoły potrafiły, zaizolowałem na jakiś czas, wyleczyłem i potrafiły naprawdę zaczerwić jak na wiosnę, zimą, po prostu zimą, po prostu miały pełno czerwiu, brakowało pokarmu, bo spożyły na wykarmienie. I po prostu postanowiłem teraz zimować na całą zimę, kompletnie na całą zimę i zobaczymy, jak wyjdzie, nie? I też nie chcę zwiększać na razie pszczół, bo nie ma takiego zapotrzebowania na ten, no nie, ja tam jakoś szczególnie nie pozyskuję klientów, bo nawet nie wiem, czy nie pójdę w hodowlę matek, nie? Po prostu. Bo to mnie bardziej interesuje, nie? Że te zbieranie miodu to takie jest dla mnie zawsze kłopotliwe w zasadzie, bo to trzeba wywirować, to trzeba ten... Wiadomo, że jak będzie się hodować matki, też to będzie się robić, ale wtedy większość pszczół będzie szła na hodowlę, będzie się zużywała, w sensie, że będzie trzeba osłabiać rodzinę, nie przyniosą tyle miodu. Więc zobaczymy, jak to się wszystko będzie rozwijać i w którym to kierunku pójdzie. Na razie hoduję matki dla siebie, więc to jest dla mnie też ok. Lubię to robić od pierwszego roku, jak to zacząłem, to To zacząłem hodować matki i nadal to lubię. Jest to ciekawe dla mnie. Mam matki reprodukcyjne z różnych ras. Mam i Włoszkę, ale to bardziej dlatego, że lubię żółtą pszczołę po prostu. Nie wiem, czy ona się będzie sprawdzać w ogóle w Niemczech, czy słyszałem, że te matki potrafią mieć grzybice i tak dalej. No, chcę to sprawdzić, jak to będzie w Niemczech. Druga rzecz, mam i krainkę Peszel. Też słyszałem, że niektórzy ludzie mają w swojej ofercie w Polsce tą pszczołę. I mam też Buckfasta jakiegoś tam z trutowiska. I na razie to chyba na tym poprzestanę. Mam też jedną czy dwie matki, które sam obserwuję, które mi się podobają. W zasadzie jak te nie wiem, czy one przekażą te geny, to też chcę popróbować z tych matek, pohodować, co to wyjdzie. Trochę wyszły plany na następny rok. Ale no to jest tym, co ja się lubię zajmować i to kontynuuję. Patrzę na pasiekę, tak w bok zerkam. Więc na pewno będę kontynuował izolację, jeżeli coś innego nie przyjdzie. Znaczy, jeżeli wszystko wyjdzie dobrze, jeżeli to... Bo boję się takiej rzeczy, że po prostu one osłabną za bardzo i nie będzie siła. No, jeżeli ja nie potrzebuję tak silnych rodzin, ale to musiałbym uczciwie przed sam sobą odpowiedzieć. Zastanawiam się też nad hodowlą rotacyjną, czyli jak gdyby, żeby... I to by było fajne, bo na przykład w systemie dwumatecznym mam 20 uli, powiedzmy wszystkie mają po dwie matki. Nie wiem, ile z tych matek padnie, ale to nie istotne, bo później już też matki, jak samemu hodujesz, są dostępne. Chodzi, że wrzucasz po prostu przy takiej sile, jeżeli przezimują dwie matki, nawet jak je rzucisz, to jest bardzo silna rodzina, bo matka, która sama czerwi, nie wyczerwi tyle pokolenia zimowego, co dwie matki. Nawet jeżeli ta matka jedna jest skasowana, to powstaje bardzo silna rodzina, która praktycznie zajmuje po rozkłębieniu. Teraz zajmują przy temperaturze 2 stopni. Mam rodzinę, która zajmuje 6 ramek wielkopolskich i to wylewa się poza. Czyli po rozkłębieniu to jest około korpusa pszczół, więc one są jak gdyby już gotowe do zbierania.
Po prostu korpus pszczoły bardzo szybko się rozwinie, a jeżeli będą dwie matki, to jeżeli to rozbiję, czyli na dole dam trochę więcej ramek, u góry mniej, u góry matka będzie trochę mniej czerwić, one naprawdę bardzo dużo z doświadczonych pszczelarzy potrafią zaczerwić i bardzo szybko zbudują siłę. I tak naprawdę jeżeli w pewnym momencie odbierasz matkę, możesz ją odebrać już z odkładem i po prostu to zależy od siły, bo jeżeli przytrzymasz dłużej i będzie tak, że będzie nadmiar tej pszczoły, to bierzesz dwie ramki na przykład czerwiu, czy półtorej, w takim okresie, że już będzie można, że już można zrobić odkład bez ryzyka, że zaziębi się ten czerw, zaczekać po prostu nawet, albo podać nową matkę, albo zaczekać ze starą, zaizolować, niech się wygryzie ten czerw, zabrać czerw zamknięty i po prostu przeleczyć i wtedy to jest rotacja, przeleczyć i budować już siłę tej rodziny na czystej pszczole bez warozy. Odebrać warozę z starej, poprzez zabranie zamkniętego czerwiu odbierze się część warozy z rodziny macierzystej. Tamtą się doprowadza do siły. Starą rodzinę macierzystą przy ostatnim pożytku zamknąć na izolatorze. To spowoduje, że po pierwsze przyniosą więcej miodu, a po drugie to będzie skutek uboczny. Po drugie będzie okres bezczerwiowy, w którym można wyzerować rodzinę z warozy po sezonie letnim, jak gdyby tych żniw zbierania. I po tym można po prostu hodować dwie rodziny, czyli tak naprawdę macierzystą rozwijać i odkład, który już będzie, już do tego czasu będzie normalną rodziną, dobrym odkładem. Zależy jaka matka będzie, ale może już się tak poważnie rozwinąć. I na jesień po prostu łączymy te dwie rodziny z bardzo niską warozą. I robimy to, co ja zrobiłem, że łączymy dwie rodziny, koło 20 września izolujemy, robimy, kasujemy warozę, poprawiamy po prostu, bo teraz będę mógł wysublimować wcześniej kwas, bo tak czekałem na ten kwas, bo 20 września zaizolowałem matki, czekałem na kwas, ze względu na to, że jakbym jakikolwiek zabieg wykonał, na przykład nakropił pszczoły albo coś, to już To pokolenie zimowe by już dwa razy dostało chemią. Trzeci raz jakbym chciał sprawdzić sublimację, więc nie chciałem tego robić, chciałem zaczekać, tym bardziej, że nie widziałem dużego porażenia w osypie takim dziennym, więc dlatego się wstrzymałem. Pszczoły były przeleczone tymowarem, czyli tymolem w paskach i warometrem, nie? Bo jedna rodzina u góry na przykład, która siedziała, miała warometr dwa razy podany w odstępie tygodnia czasu, a na przykład na dole rodzina w dwumatecznej sytuacji miała paski na 14 dni wrzucone. Później musiałem wywalić te paski, bo się robiły temperatury, które były za wysokie, nie? Powyżej 30 stopni trzeba było wyciągnąć, ale 14 dni obejmuje cały okres wygryzu czerwiu. I też w osypach nie widziałem za dużego, nie było warozy, ciężko było mi znaleźć i pokazać warozę, ale teraz widzę, że było po 700 sztuk, czyli po 300 na rodzinę, bo jeżeli rodzina była złączona, to po 300 na rodzinę wyszło. Myślę, że zasługa to jest tego, że rok temu zaizolowałem. Izolacja wpłynęła tak, że bardzo wyzerowałem te rodziny z warozy, a ludzie, którzy tego nie zrobili, był ciepły grudzień, waroza się rozwijała po prostu i teraz mają stratę tych rodzin, nie? Bo leczą cały czas tak samo, nie? Ta waroza nie jest wyzerowana. Nie mówię kompletnie, ale nie jest bardzo ograniczona do takiego poziomu i po prostu ta waroza się hoduje w tych ulach. No, uważam, że jesienią strata połowy pasieki jest dużą stratą i albo to jest jakaś choroba, albo waroza, nie? Jest jakiś czynnik, który wpłynął. Ja tak naprawdę mam, jak na ten moment, to jest początek, jak gdyby zaczęły zimować. Mam rodziny silne, jest dużo pszczoły. Zobaczymy, co będzie na wiosnę, ile rodzin przeżyje. I po prostu w jakiej sile, ile przyniosą miodu. No ale tak jak mówiłem, no ja mogę sobie złączyć, jeżeli mam 20 uli, wystarczy mi na pasiekę po 5 uli, bo one mi przyniosą tyle miodu, że wystarczająco na tą ilość klientów, którą ja mam w tej chwili. Nie chce mi się to jakoś tego <laughs> rozwijać, w sensie, żeby latać i po prostu pozyskiwać klientów. No zobaczymy, zobaczymy. Jest rodzina, można, będę niedługo jechał do Polski, zobaczymy, może trochę do Polski. No, na swoje potrzeby też.
Zacząłem używać też produktów pszczelich, ale to może w innym filmie, jak ja to robię i tyle, nie? Więc myślę, że przy takiej jak gdyby hodowli jak ja mam tutaj, że hoduję sobie 20 uli, to te zabiegi, co ja robię, to są spoko. Chciałbym jakoś tak czasowo, żeby ograniczyć czas też na pasiece, znaleźć jakieś rozwiązania, ale no nie wiem jeszcze, nie? Bo ja na ten moment bardzo dużo czasu poświęcam, nie? A jakby była rotacja, to też może... No, cały czas chcę szukać tak, żeby to było wszystko dobrze dla pszczół i jak gdyby z czasem dla mnie też, żeby to wyglądało. Na ten moment przy 20 rodzinach w sezonie poświęcam dużo czasu, tym bardziej, że hoduję. Ale to też pozwala nie wydawać tyle pieniędzy, nie? Na matki czy coś, bo koszt matek jest w Niemczech, matka jednodniówka chyba 15 euro do 20 potrafi kosztować. I to wiadomo, jak jest z tymi matkami, nie? Że kiedy potrzebujesz, to nie ma ich, nie? Albo po prostu taka unasieniona potrafi kosztować od 20 chyba 5 do, zależy jaka rasa, no i 50 euro potrafi kosztować matka, nie? <laughs> Więc to jest duży koszt, nie? Jeżeli ja wyhoduję 20 matki, to praktycznie zwraca mi się koszt zakarmienia pszczół, nie? Gdzieś ta oszczędność zawsze jest, a lubię to robić. No. W tym roku hodowałem matki, wcześniej na Nikocie hodowałem. W tym roku jakoś w ogóle na tym Nikocie mi nie szło. Nauczyłem się przekładać, przekładam larwy po prostu. Jeszcze chcę sobie ten system przekładania usprawnić, kupić jakiś izolator, bo w tym roku nie byłem przygotowany w ogóle do tego, żeby przekładać larwy, więc zacząłem przekładać, szukać, które są mniejsze i tak dalej, jajka przerzucać, ale chcę zrobić to trochę w inny sposób, po prostu kupić izolatory na ramkę wielkopolską i po prostu będę tam ramkę przyczerwioną zamykał, będę miał pewność stuprocentową, jeżeli po dobie wyciągnę te jajka, które są po prostu, to będę wiedział, że mają dobę i będę wiedział dokładnie, żeby z jak najmłodszych hodować, nie? To tak to, nie? Tak to wygląda. Film wyszedł około 20 minut, to tak krótko pogadałem. Nie wiem, czy to, co chciałem, powiedziałem, ale powiedziałem to, co powiedziałem. Pozdrawiam serdecznie.